Cześć, ja jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Velvet Assassin. O nie, pamiętam ten moment. <laughs> Tak, wiem, że coś takiego usłyszeć na początku odcinka to musi być bardzo przyjemne, nie? W każdym razie ja po prostu nie wiem, co robić i nie wiem, co robię sama. O, tu jest bramka jakaś. O, drzwi, dobra. Tego by się przydało zabić. On stoi akurat w wodzie, więc to możemy bardzo łatwo wykonać. Takim oto sposobem. Chodź tutaj. No. Oni inteligencją nie grzeszą, tyle wam powiem. <laughs> A tutaj mamy szafeczkę z amunicją, no ale amunicji to też mamy full. Więc tak, ktoś dla mnie coś zostawił? Nikt i nic. No proszę bardzo. To my idziemy dalej. I ten poziom, o dziwo, całkiem nieźle pamiętam. Znaczy nie pamiętam tego, jak mam to przejść.
Somehow I had to find a way past the guards to reach the train.
Tylko...
Not a simple task.
no właśnie. Tego to my jakoś ubijemy w sposób taki. No tak, on teraz nagle jakiś taki podejrzliwy się zrobił. Ale dużo mu to nie da, niestety. Zdejmiemy maskę. Spróbujemy kogoś tu zawołać. Sami odejdziemy na bezpieczną odległość i będziemy celować w beczkę. Mam nadzieję, że to się uda. Wow, wow, wow. Nie wyszło. Wyszło bardzo źle. Dobra. Tutaj myślę, że <laughs> można przeczekać. O Boże. Myślałam, że jak tamta beczka wybuchnie, to że go przynajmniej zabiję. No, niestety. Nie zabiła. Alarm powinien zaraz się uciszyć, bo to tylko gra.
Więc miejmy nadzieję, że wszystko ułoży się tak jak trzeba. Chociaż zapewne nie ułoży się nic tak jak trzeba. No ale dobra tam. Swoją drogą w tle pewnie słyszeliście mój telefon, nieważne, nie zwracajcie na niego uwagi. Oj, tam cały czas ktoś coś podejrzewa. Nie no, wejść to bym tam chyba teraz nie chciała. Tak, dwóch podejrzliwych Niemców. Może któryś otworzy drzwi. To by w sumie było całkiem po mojej myśli. Chociaż może by tak im się pokazać i... Nie wiem. Dobra, jednego załatwimy tak, a drugi niestety na drugiego morfina poszła. Tak, coś, jakieś dobroci dla mnie mają. Alarm chyba długo tak wyć nie będzie. Ojejku. Liczę przynajmniej na to, że jakoś
Very cramped in here.
mi się uda.
Better be careful I didn't run straight into the arms of the guard.
O, tu coś leży.
Couldn't be standing around waiting.
Dobra, apteczka. Na razie apteczek nie będę brała, bo z życiem nie jest najgorzej. A uwierzcie mi, że może być o wiele, wiele bardziej źle, <laughs> że tak powiem. Tu coś leży pod tym. Ja bym chciała to podnieść, tylko pytanie jak? Na razie żadnego pomysłu na to nie mam. A zapewne później o tym zapomnę. No. Ale cóż. Tu są jakieś drzwi. Może coś jeszcze, wiecie, trzeba tu przeszukiwać wszystko. No, strzykaweczki z morfinką nie znajdę, co? Niestety. Dobra, co my tutaj mamy? W ogóle jakie mamy zadanie, co? Tam coś mamy zrobić, a drzwi możemy na pewno otworzyć. I mamy jakieś pomieszczenie, moi drodzy, <laughs> co zapewne widzicie. Oj, nie chciałam tego zrobić. No cóż, trudno. Zaś chyba będziemy strzelać w wersji takiej cichszej. <laughs> Dla mnie się to nawet podoba, muszę przyznać. Bo no cóż, z tłumikiem od razu zawsze lepiej jest.
Czy on się odwróci? Czy będziemy tak patrzeć się na siebie, nie widząc się? Hello? Zawsze mogę zagwizdać, wycofać się tam i go ubić, tylko czy to wyjdzie? Mogę też spróbować się schować tu, przejść tutaj i poczekać na niego? Dzieci nieproste. Ale ciało to my lepiej odciągnijmy, bo tam jest drugi, który zaraz może coś podejrzewać zacząć. Znaczy, mam nadzieję, że nie zacznie, ale trzeba brać wszystkie możliwości pod uwagę. Sprawdzę, czy tam na pewno nic nie zostawiłam. Bo jak tak się na szybko przebiega, to wiecie, różnie bywa. Nic na stoliku dla mnie nie leży, a wydawałoby się idealne miejsce na morfinkę, nie sądzicie? Co on tam... Dobra, już wiemy przynajmniej, jak on kursuje. Czy on zatrzymuje się tam na dłużej? Nie bardzo chyba. No właśnie. A tu ktoś jest? Nie. To my zaraz do niego podejdziemy. Albo on do nas. Źle, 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 źle. No. <laughs> Nie tak źle, jak myślałam. No ale dobra, na widoku cię tak nie zostawimy, prawda? Podoba ci się ten pomysł? Poleżenia sobie tutaj w cieniu? Mam nadzieję. Bo kolego nie masz wyboru. Zaraz, czy to można było jakoś... O, to trzeba ruszyć. I teraz idziemy po znajdźkę, póki pamiętam. Bo wiecie, ludzka pamięć bywa taka zawodna. A nie pamiętam, czy tędy jakoś wracaliśmy, czy nie. O. Zobaczmy. O, całkiem niezła znajdźka. O, możemy kolejną gwiazdkę sobie przyznać. Myślę, że to nie będzie głupie, jeśli pójdę teraz może w morfinę.
Chyba teraz będziemy mogli ze sobą nosić dwie, ale nie jestem pewna, czy to teraz już będzie. Chyba tak. A więc tu coś jest, tam coś jest. Najpierw idziemy chyba tam. Może powinnam zachowywać się o wiele ciszej. Ale to mi nigdy nie wychodziło, no. Nigdy nie byłam za dobra w byciu cicho. Tak. A tu co, tylko znajdźka? O, kolejna, wow. A sama siebie zadziwiam, że tak jakoś znajduję co nieco w tym poziomie. No, pewnie jest jeszcze 10 tysięcy różnych innych rzeczy, których z kolei nie znalazłam. Och, trochę to przykre, no, <laughs> ale takie życie. A tu nikogo nie ma? Są za to wspomnienia. Okej. Więc, o, mamy nawet zapis, wow. Podniesiemy, co do podniesienia jest. Flary na pewno się przydadzą. Ojejku, i co nas tam czeka? Już się boję po prostu, nawet przez tą dziurkę od klucza patrzeć. Tu coś jest jakieś gumofilce albo oficerki. W sumie nie wiem, w tych ciemnościach łatwo się pomylić. Oj, ktoś tu jest, oczywiście. Nawet dwóch. Nie wyszło tak, jakbym chciała, żeby wyszło. Dobra. Ale tak też może być. Szkoda, że tą amunicję tak masowo dosłownie tracę. Ale miałam pewien plan, który nie wypalił. Myślałam, że strzelę sobie w kałużę i że zginą oboje.
I had to get down there somehow. Maybe there are stairs farther to the back.
Oj, mogłam najpierw spojrzeć, dobra. Nie wiem, czy ktoś tu jest. Jest tu bardzo ciemno, więc czuję się nieco bezpieczniej. I nie ma tu nikogo, wow. Apteczka. A weźmy ją sobie. Kolejny zapis był przecież przed chwilą. O nie.
On stoi dokładnie naprzeciwko drzwi. O. Myślę, że będzie łatwym, doskonałym celem. O ile nagle nie zawróci. Ha. Wiedziałam. Oj, oj, jest, jest! <laughs> Wow, aż mi ciśnienie chyba skoczyło. Nie wiem, tak nagle jakoś gorąco się <laughs> zrobiło. Boże, oni potrafią dostarczyć człowiekowi tylu emocji. Nie, na razie zostawię sobie mojego kolta, tradycyjnie. Kolejny Niemcaszek. I kolejny leży. Nie no, tego to trzeba zdecydowanie gdzieś odciągnąć. Tylko nie bardzo orientuję się w tym, kto tu jest i gdzie jego jakby dróżki prowadzą. No na razie nikogo tu nie widzę. Można chyba bezpiecznie podejść do tych drzwi. Flary. Może ja powinnam wziąć flary, a nie... Nie wiem, nie wiem. Jest kamizeleczka. I nic więcej właściwie. No cóż. Tylko trzeba zapamiętać, że jest także apteczka. Tak, dokładnie. Na wypadek jakby ktoś nas tu zaraz miał zabić. Tu są jakieś drzwi kolejne. Nikt mnie nie widzi? Nikt. Więc, moi drodzy, oj, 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 oj. Za dużo Niemców. Tam gdzieś mamy coś do zrobienia. Tak, widzę dźwig, który uniósł w tamtą skrzynię. Ale tak. Najpierw tu trzeba co nieco się kogoś pozbyć. Jeden celny strzał. Zatrzymaj się, zatrzymaj się do cholery! Drugi. No błagam cię, stań sobie w miejscu. Na drugiego się zaczaję. No.
Tutaj mamy co? Flary. Oj. Wow, jak dobrze, że tam nie weszłam. Byłabym już trupem i to smażonym. W panierce, kurde. O! Kolejny krzyż, odznaczenie. Bardzo to mi się podoba, że tak udaje mi się znaleźć co nieco. Tylko tak. Gdzie tutaj można wyłączyć prąd? Gdzieś musi być taka możliwość, nie sądzicie? Bo co, na górze czyżby gdzieś? No chyba nie. Może tutaj po prostu, ojejku. Z tym to byłby problem.
Key had to be there somewhere.
A nie, muszę mieć klucz. Może jednak na górze coś było? Ale to co, możliwe, żebym przegapiła? Nie, na górze nic nie ma. Jestem tego pewna, przeszukałam dokładnie. No, to pytanie za 100 punktów. Kto i gdzie mógł mieć kluczyk? Dobra, widzę przynajmniej, gdzie wyłączyć napięcie. Ach, dobre i tyle. I chyba już nie muszę się skradać, przynajmniej na razie. I co? Oby tam był klucz. Ach, jak lubię sobie biegać po takich miejscach spokojnie, wiedząc, że wszyscy już nie żyją i nikt mi nie grozi tutaj. Nic, nic mi nie grozi, nikt nie zagraża. O, a nikogo tu nie ma. To oczywiście w sumie logiczne było. Pewnie tu będzie ten pistolet flarowy. O, shotgun. Jeszcze przyjemniejsza sprawa i mamy ładunek wybuchowy. Możemy go sobie nawet obejrzeć, no ale wiadomo, do czego służy, prawda? Oj, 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 oj. Aha! Więc trzeba uważać. To, że nikogo nie było, nie znaczy, że dalej nie ma. Chyba znalazłam klucz, moi drodzy, tak właściwie. I zdecydowanie pistolet flarowy bardziej by mi się przydał.
Chociaż w sumie, jak najpierw mamy ich po prostu pozabijać, żeby tutaj oczyścić sobie jakąś drogę spokojnie, no to może być i ten z tłumikiem, nie? Mam przynajmniej taką nadzieję szczerą. Dobra, mam... No. Myślałam, że to jakoś nie wyjdzie, ale <laughs> wyszło i to zaskakująco dobrze. Tutaj był ten pistolet, czy nie? Ta szafeczka taka. Kurde, ja wiem, że on gdzieś był, tylko gdzie? Może na górze, co? Bo teraz to nie ma mowy, żebym szła z tym koltem. O! No. <laughs> Hahaha. Teraz to mogę iść i do piekła, kurde. Żadnych diabłów się nie boję.
I could already hear the bombers. I had to hurry.
Tu mamy więcej flar, ale... Na razie po co komu flary, prawda? Wiecie co? Mam taki plan, że zabiję sobie go, schowam się i zabiję również i tego. O właśnie. Wow! Cholera! Nie spodziewałam się czegoś takiego. Nie wiedziałam, że tam jest jeszcze jeden. O mój Boże, <laughs> te emocje. Ale to było jawne, nie sądzicie? No i co? Tylko trzech ich tutaj było. Ojejku, jejku, jak mi przykro. A teraz jest tylko trzech i to w dodatku martwych trzech. Dobra, ja powinnam się znowu zacząć skradać. No i cel mamy już tu całkiem blisko. O, tu jakąś budę, pewnie budę strażnika. O, napięcie trzeba wyłączyć. W sumie można było to przejść po cichu, ale komu by się chciało. Najpierw wolę obejść jeszcze to wszystko, a może coś znajdę. Albo kogoś, niestety. Tu? O, i trzeba spieprzać. Zdecydowanie.
Zeskoczymy sobie. O, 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 pójdziemy tutaj i liczę, że ta misja mi się zaliczy, jak podłożę to.
Hurry! I get
Dobra, i muszę wracać. Zaraz, moment. Gdzieś muszę wracać przecież. Chyba. Ta, teraz główne zadanie to ucieczka. Nie bardzo orientuję się gdzie, wiecie? Znaczy, w którą stronę mam biec. Oj, wszystko wybucha. Jestem gotowa na strzelaninę, bo zapewne trzeba będzie właśnie. Oj, tu... Nie, nie przejdę. Mapa, mapa, mapa. Gro? Pomocy? Mogę tu przejść? Mogę. Na szczęście mogę. Tak! Jejku, już zaczęłam się bać, że utknę tutaj. A to nie byłoby nic dobrego, serio, możecie mi wierzyć. O, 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 wszystko bierzemy, bierzemy, bierzemy. Jest zapis, jest. Więc wiecie co? Emocjonująca ucieczka będzie dopiero w kolejnym odcinku. A na razie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. A na razie, no cóż, cześć!